Dobry, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym koronavlogu. Muszę zobaczyć, który to jest koronavlog, ponieważ na ostatni koronavlog nagrywałam w czerwcu, więc wiecie, nie pamiętam. 11 i tak wracają koronavlogi razem z powrotem zdalnego nauczania. Ja w sumie mogłam mieć już zdalne nauczanie od zeszłego tygodnia, ale bo miałam hybrydowe w szkole, ale miałam pierwszy tydzień stacjonarnie, akurat tak się złożyło. No i drugi tydzień zdalnie, no i już w tym drugim tygodniu zdalnego zostajemy na razie na 2 tygodnie. Myślę, że wszyscy jesteśmy nastawieni, że na 2 tygodniach tak samo jak zresztą w zeszłym roku się nie skończy. Słuchajcie, jest poniedziałek, pierwszy dzień zdalnego nauczania, a ja musiałam wstać na 7, żeby napisać kartkówkę ZDB, ponieważ pani zrobiła dopiero teraz konsultację kartkówki, której nie pisałam 2 tygodnie temu, ale zrobiła dopiero teraz konsultację z niej, więc no. Jest 7:40, szczerze, ja miałam nadzieję, że zajmie mi to trochę krócej i idę teraz umyć szybko włosy, bo tak sobie zaplanowałam, bo wczoraj strasznie mi się nie chciało wieczorem, a już tego bardzo potrzebuję, mimo że siedzę w domu, to jednak sama nie lubię tak, wiecie, mieć nieumytych włosów. No i dzisiaj w koronavlogu pokażę Wam, jak wygląda moje nauczanie zdalne. Ja zresztą sama będę patrzeć, jak ono wygląda. W ogóle kupiłam sobie ostatnio bluzę, którą bardzo chciałam kupić, ale wiecie, myślę sobie, kosztowała 109 zł i ja jednak w takiej bluzie raczej nie wyjdę z domu, nie, moja psychika nie jest na tyle silna, szczególnie przez kaptur. <laughs> Ale uważam, że ta bluza jest przesłodka i jest taka mega misiakowata. I spod spodu też jest misiakowata, jest mega cieplutka, więc jak usłyszałam, że przechodzimy na nauczanie zdalne, tego samego dnia poszłam do sklepu i kupiłam tą bluzę, bo myślę sobie, co będzie lepsze na nauczaniu zdalnym niż ta bluza, mega ciepła, mega przyjemna i po prostu spadam, bo chciałabym też zrobić sobie jakieś śniadanko, ale chyba zrobię sobie po prostu owsiankę, bo nie mam na nic innego czasu. I zaraz do Was wracam na 8, kiedy tam będę miała angielski. Okej, umyłam włosy, jest 50, więc zaraz będę szła sobie robić jajecznicę, bo to chyba najprostsze i najszybsze śniadanie takie pożywne, jakie znam. I słuchajcie, tak wygląda mój outfitik na dzisiejsze nauczanie zdalne i pewnie na kolejny tydzień. Powiem Wam, że ta bluza jest tak mięciutka i ja w tym momencie nie mam nic pod spodem. I to jest najlepszy sposób noszenia tej bluzy, bo ona ma też misiaka pod spodem i po prostu jest mi tak cieplutko i tak przyjemnie. Więc no, jest super.
Dobra, słuchajcie, zrobiłam sobie jajecznicę, jest dokładnie 8, a jeszcze muszę wejść na Librusa, bo mam w ogóle pierwszą lekcję angielski, to już zresztą wam powiedziałam, ale ogólnie pani nam robi angielski jako jedyna przez Zooma, więc muszę wejść najpierw na Librusa i kliknąć w link i jakby dopiero wtedy, wiecie, wejść na Zooma. Mam naprawdę dużą nadzieję, że nie będzie nam kazała włączać kamerek. Okej, moi drodzy, jestem już po pierwszej lekcji, przeżyłam, nie trzeba było włączać kamerek. I ogólnie już sobie powinnam mieć drugą lekcję, ale problem jest taki, że nie wiemy, co się stało z tą lekcją. Pani nie zrobiła nam jeszcze żadnej grupy, bo my mamy wszystkie praktycznie lekcje na Teamsie. No i wiecie, wszyscy nauczyciele już nam porobili zespoły i większość nauczycieli w zeszłym tygodniu, żeby to już mieć ogarnięte. I nie mamy jeszcze grupy z EDB, a właśnie druga nasza lekcja to EDB, więc nie wiem, co się dzieje i czemu tak, a nie inaczej. Ja mam online tak, że idzie zgodnie z planem, nic nam nie zmienili. 45 minut lekcji, 10 minut przerwy, czy tam 15 minut przerwy czasami, jedna jest przerwa 15-minutowa, między 7 a 8 lekcją tylko 5-minutowa, także... Okej, słuchajcie, mam także właśnie wchodzę. Pani o 9:02 wysłała <laughs> wiadomość na Librusie, także wchodzę na grupę, ale mam zamiar i tak sprzątać, bo EDB to nie jest jakiś super ważny przedmiot, także wchodzę. Jestem po EDB i to była jakaś tragedia. Wszystko mi się zacinało. Nie wiem, czy to jest wina mojego internetu, czy Teamsa, ale wszystko mi się zacinało. Pod koniec już było lepiej, ale masakra jakaś tak czy siak. I teraz mam 2 godziny francuskiego z przerwą pomiędzy. Także myślę, że odezwę się do Was dopiero po nich, bo nie chcę Wam tutaj też nagrywać każdej lekcji, bo każda lekcja wygląda praktycznie tak samo. Dzień dobry, moi drodzy, słuchajcie, ja właśnie skończyłam dwa francuskie, w sumie właśnie, jakieś 20 minut temu. Jest 12:01 i ogólnie mam teraz okienko, bo mam odwołaną historię i będę sprzątać do końca już. Znaczy nie do końca, bo mój brat ma lekcję i nie chce odkurzać, bo właśnie ma lekcję, więc nie chcę, żeby był taki hałas, więc odkurzę i umyję podłogi, jak już skończę też lekcję, bo no i zatrę teraz kurzę, a potem chyba się trochę pouczę, bo przez weekend nic nie zrobiłam z nauki, a na jutro mam zadania domowe z chemii, więc dobrze było sobie to zrobić dzisiaj. No, ale ja lecę sprzątać i tak, odezwę się do Was później.
Dobra, moi drodzy, słuchajcie, koniec szkoły na dzisiaj. Zakończyłam polski, teraz nawijam mulinę na tekturkę. <laughs> Nieważne tutaj. To nie jest ważne, ale tak sobie właśnie zajmuję czas na lekcjach typu polski, bo po prostu tam jest dyskusja, więc ja nie potrzebuję być wpatrzona w podręcznik, także no wiecie. W każdym razie jest godzina 15:11 i ja zaraz lecę sobie zjeść chyba obiadek, w sensie muszę zagotować makaron i wtedy zjeść. Potem chciałabym odkurzyć ten pokój wreszcie, skoro już nie będę nikomu przeszkadzać w tym. I w sumie chyba się trochę pouczę, muszę jeszcze zrobić chemię na jutro, w sensie zrobiłam jedno zadanie, muszę zrobić drugie i przeczytać tam kilka rzeczy w podręczniku, muszę zrobić francuski na jutro, muszę zrobić matematykę na jutro, Boże, zapomniałam o tej matematyce. Dzień dobry, moi drodzy, słuchajcie, jest 16:32. Przed chwilą zjadłam obiad, zjadłam też wcześniej zupę, ugotowałam makaron na obiad i w końcu odkurzyłam i umyłam te podłogi. A zaraz się przebieram i muszę lecieć na tramwaj i jadę na tańce. Nie wiem, czy wam mówiłam, ale mam dzisiaj tańce o 17:30, więc muszę... O 16:48 mam tramwaj, więc dobrze by było już wyjść z domu za jakieś 10 minut. Także ja się przebieram, pakuję i lecę na tańce, a po tańcach jeszcze będę się coś tam uczyć i no. Dzień dobry wszystkim. Jest 19:45. Ja wróciłam tak późno, ponieważ jest teraz blokada miasta przez strajki kobiet i uznałam, że chciałabym się na ten temat trochę wypowiedzieć, ponieważ uważam, że nie możemy siedzieć cicho w tej sprawie, jaką jest zakaz aborcji w Polsce i to, co się teraz dzieje. Nie chcę się nad tym jakoś dużo porozpowiadać, bo ja sama nie jestem ekspertem w tych sprawach, ale chciałabym powiedzieć kilka słów i mam nadzieję, że do niektórych z Was dotrze, dlaczego jest takie ważne, żeby nie było zakazu aborcji takiej całkowitej i takiej, jakiej w ogóle jest teraz. Pierwsze chciałabym zaznaczyć, że to, czy jesteście za aborcją, czy przeciw aborcji, to jest wasza indywidualna kwestia i możecie mieć swoje zdanie na ten temat. Możecie nigdy nie zrobić aborcji. To nie jest tak, że teraz wszyscy co strajkują, chcą, nie wiem, nakazu aborcji, żeby każda kobieta robiła aborcję. No, to oczywiście byłoby bardzo, bardzo dziwne. Tylko chodzi o to, żeby każda kobieta miała wybór, czy chce tej aborcji dokonać, czy nie. I o to właśnie chodzi. I o to właśnie chodzi, ponieważ nikt nie powinien narzucać na innych swojej opinii, swojej wiary, swojego przekonania.
Poza tym dajmy kobietom decydować za siebie. Widzimy, na pewno widzicie i na pewno rząd <laughs> widzi, bo to jest niemożliwe, żeby rząd tego nie widział, co się teraz dzieje na ulicach. Nie tylko kobiety w ogóle wychodzą na ulicę, ale też mężczyźni, za co oczywiście bardzo, bardzo wszystkich podziwiam. Ja niestety, powiem szczerze, trochę boję się iść na strajk, szczególnie sama, nie za bardzo mam z kim pójść. No ale do rzeczy. Chodzi o to, że widać, jaka duża większość kobiet i w ogóle ludzi jest za aborcją i za wyborem, czy chcemy tej aborcji, czy nie, bo tak naprawdę o to tu chodzi. To nie jest tak, że każda teraz kobieta, która jest teraz na ulicy, jak zajdzie w ciążę, to od razu wykona aborcję, nieważne co. Nie, chodzi o to, że kobiety chcą mieć wybór, bo nie wiedzą, co się stanie w przyszłości, nie wiedzą, jak ich ciąża, jeżeli w ogóle taką planują, przebiegnie i chcą mieć po prostu wybór. Bo szczerze uważam, że tą decyzję w większości podjęli faceci i co daje w ogóle mężczyzna, który nigdy nie przeżył ciąży, który nigdy nie przeżyje ciąży, który nigdy nie urodzi dziecka, który nigdy nie będzie tak naprawdę z tym dzieckiem tak związany jak matka, ponieważ jednak matka przez 9 miesięcy wychowuje to dziecko w sobie i to jest też ogromne obciążenie dla organizmu kobiety. Więc dlaczego matka ma w ogóle to przeżywać po to, żeby potem, nie wiem, wyrządzić pogrzeb temu dziecku? No. Proszę, dajmy wybór. Dobra, słuchajcie, 19:55. Ja się umówiłam na 20:30 w granie w Among Us. Takim trochę bardziej pozytywny akcent. Zaraz sobie może jeszcze zrobię matematykę, chociaż nie wiem, jak dużo dam radę zrobić. W każdym razie na pewno jeszcze jutro rano coś tam porobię. A Was chciałabym pożegnać już, ponieważ raczej już dzisiaj nie będę tutaj się do Was odzywać. Więc jeżeli vlog Wam się podobał, to oczywiście nie zapomnijcie o paczce w górze i subskrypcji mojego kanału. Napiszcie mi, jak u Was jest nauczanie zdalne. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!